Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery R B Lipsk w FIFA dwadzieścia. Dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Hertą. Zobaczymy, czy Piątek ma jeszcze jakieś naboje w swoich rewolwerach. Potem Kolonia, C S K A, Paderborn i Hanower. Pięć spotkań i miejmy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Patrząc na ligową tabelę, jesteśmy na trzecim miejscu. Tragedii nie ma, ale oczywiście chciałoby się być zdecydowanie wyżej. Szczególnie zajmować miejsce Bayernu, ale do tego jeszcze potrzebujemy kilku zwycięstw, no i potknięć naszych rywali oczywiście. Zaczynajmy spotkanie z Hertą. W Berlinie nie gra się trudno, więc czas zwyciężać. Zaczynamy pierwsze spotkanie. Dobre tutaj zagranie, zobaczmy, Gbamin do środka. Złe wycofanie, Laimer fantastycznie do Poulsena, ten sam na sam z bramkarzem kończy tą akcję. jeden do zera, Duńczyk to potrafi i to mnie cieszy. Ładnie Wolf się tutaj u-, urywa skrzydłem, zobaczmy, co wymyśli w tej sytuacji. Wolf, piłka na lewej nodze, ma szansę na poprawkę, przedziera się, dośrodkowanie na punkt i niestety jeden do jednego. Gbamin nie miał prawa tego zmarnować. Dobrze tutaj Lookman, ależ kapitalne przyspieszenie Anglika. Rozpędza się, nikt nie jest w stanie go dogonić, walczy Boyata, ale nie daje rady. Mamy piłkę w polu karnym, precyzyjne dogranie, blok obrońcy, ale przy dobitce jest bezradny, dwa do jednego. Nasz drugi napastnik Werner również jest w bardzo dobrej formie. Dobrze Werner, Mateta, przerzut do Jóźwiaka, czy ten zdąży do tej piłki? Ledwo, ledwo, ale się udało. Jóźwiak rozpędzony wbiega w pole karne. Dogranie, patrzymy, ależ piękne trafienie, Lookman nie zawodzi nas. I to jest podstawa sukcesu. Jeszcze Hertha się nie poddaje. Grujić, Darida, Grujić. Jest Wolf, dośrodkowanie do Piątka, Gulacsi to przecina. Jeszcze Grujić lobuje, poprzeczka i piłka w rękach Gulasza. Dobry bramkarz musi mieć szczęście. Mateta ładnie biegnie z piłką, zagrał do Jóźwiaka. Czy będzie cztery do jednego? Kamil Jóźwiak. Ależ tutaj wymanewrował obrońców i uderzył niestety prosto w Jarsteina, który na spokojnie radzi sobie z tym uderzeniem. No i wygrywamy trzy do jednego. Piątek był niewidoczny. Ewidentnie w tych jego rewolwerach nie ma żadnych nabojów. No i my się z tego cieszymy, bo zwyciężamy. Niech Piątek strzela w każdym spotkaniu, poza spotkaniami z R B Lipsk, oczywiście w tej karierze. Werner tutaj zawodnikiem spotkania, Gulacsi cztery interwencje, Jarstein jedna. No powiedzmy sobie szczerze, Norweg jest bez formy. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Udało nam się wygrać. Chwilowo jesteśmy na drugim miejscu w ligowej tabeli, ale Wolfsburg ma jeszcze zaległe spotkanie, więc może nas wyprzedzić, więc nie ma się co zbytnio cieszyć.
Czekamy na potknięcie Bayernu, które nie chce, niestety nie chce nadejść, a to jest dla nas bardzo zła informacja, no bo jeśli Monachijczycy nie stracą punktów, no to bardzo ciężko będzie ich wyprzedzić. Wręcz będzie to niemożliwe. Przed meczem dokonamy pewnych zmian w naszym podstawowym składzie. Sabitzer odpocznie, zagra Wolf i jeszcze Angelino na lewą stronę obrony. Zaczynamy drugi mecz. Wznawiamy od autu Angelino. Długo się zastanawiał Poulsen. Ładnie Duńczyk kontroluje piłkę. Angelino w polu karnym. Ależ tutaj chciał sprytnie uderzyć, ale niestety obrońcy Kolonii byli czujni i będzie tylko i wyłącznie rzut rożny. Dobrze, tej Sahin, Uth próbuje się przedrzeć, dograł do Kainza. Jeszcze Uth, ależ piękna gra na małej przestrzeni i tutaj nie ma bramki, bo Upamecano ratuje nasz zespół. Świetnie zachował się Francuz w tej sytuacji. Patrzymy, jest okazja do kontry. Kampl rewelacyjnie podał do Wernera. Tego nikt nie da rady dogonić. Jest tam jeszcze Yusuf Poulsen. No i do pustej bramki to była formalność. jeden do zera dla Lipska. Perfekcyjnie wyprowadzona kontra. Dobrze, tutaj bawi się Brizuel. Brizuela przy linii bocznej. Jeszcze odegranie. Patrzymy, co się stanie w tej sytuacji. Dośrodkowanie. Jest tutaj Mina, ale to było dogranie do Gulasza, który musiał sobie poradzić z tą anemiczną piłką. Jeszcze jest okazja, patrzymy. Zejście do środka nie będzie na szczęście. Kainz jednak zagrał do Miny, Santi Mina. Hiszpan tańczy, co wymyśli? Dośrodkował. I dobrze tutaj nasz obrońca. Jeszcze jest tutaj Höger. Poprawka i broni to Gulacsi. Tak jest, na tego bramkarza zawsze można liczyć. Jak widzimy, to Kolonia dyktuje warunki gry w tym spotkaniu, ale na całe szczęście nadal prowadzimy. Clemens na pole karne i uderzenie tutaj Högera prosto w bramkarza, pewny chwyt. Klostermann zagrał idealnie w uliczkę do Jóźwiaka. Jóźwiak rozpędza się z piłką, jest już w polu karnym. Musi dograć, ale niestety uderza. No i to kończy się zaledwie rzutem rożnym. Dobrze, Laimer. Znalazł Jóźwiaka, Jóźwiak wycofanie, Klostermann, Laimer. Długo się zastanawia, wreszcie dograł Mateta. Czeka na Jóźwiaka, ten ma idealną sytuację. Ale dzisiaj to chyba nawet do pustej bramki nie trafił. No i wygrywamy to spotkanie jeden do zera, ale to, co zmarnowaliśmy pod koniec, to woła o pomstę do nieba. Chociaż pamiętajmy, Kolonia również miała swoje sytuacje i gdyby którąś z nich wykorzystała, wynik mógłby być zupełnie inny, ale na całe szczęście oni też się mylili. Tutaj Poulsen, piłkarzem tego spotkania, wykorzystał podanie do pustej Wernera, no ale do pustej też trzeba potrafić trafić. Zatrzy- skończymy drugie spotkanie, oczywiście nie wiem, co mi teraz się nałożyło pod koniec tego spotkania, ale ewidentnie ten komentarz nie miał największe, najmniejszego sensu, ale teraz już musi być po prostu lepiej.
Jak widzimy, Bayern jedenaście spotk- dwanaście spotkań, jedenaście zwycięstw, jeden remis. Czas wrócić do spokoju ducha, bo ewidentnie teraz coś nie wychodzi. Wystawimy nasz rezerwowy skład na mecz w Lidze Mistrzów, bo awans z pierwszego miejsca mamy pewny, ale też trzeba dać szansę piłkarzom rezerwowym, żeby mogli ograć się w tych elitarnych rozgrywkach. Zaczynamy trzecie spotkanie. Dobrze, tej Fernandes. Jeszcze Sigurdsson przedziera się. Czałow ma sporo miejsca i czasu, by podjąć decyzję. Znajduje Vlasicia. Szkurin. Jest okazja, pięknie Mwogo. Jak widać, nasz rezerwowy bramkarz uczy się od Gulasza. Ależ tutaj błąd i Mwogo to broni. Czy oddalimy wreszcie zagrożenie? Orban beznadziejnie. Vlasic. Na pustaka chciał podać, ale Mwogo jest naszą opatrznością. Broni wszystko, co się da. Dzagojew. Szkurin. Zastanawia się, co zrobić w tej sytuacji. Zagrał do Dzagojewa. Szkurin. Na klepkę Vlasic. Dzagojew! I tutaj jest rzut karny. Co to jest? Ja nic nie naciskałem. A mimo wszystko jest faul. No. Wielka szkoda. Czałow przed szansą. Rosjanin uderza tylko w słupek. Tak jest. Dobry zespół musi mieć szczęście. Adams do Forsberga. Mocno Szwed, ale kapitalnie Akinfejew. On jest w dobrej formie. Walczymy o piłkę, Ampadu nie daje rady, Vlasic go uprzedza. Czy będzie dośrodkowanie? Tak jest. I tutaj pięknie Mwogo. Powiedzmy sobie szczerze, mamy dwóch kapitalnych bramkarzy. Świetnie Ampadu napędza tą akcję ofensywną. Zagrał do Matety, Mateta do Forsberga. Ten jest już w polu karnym. I mocno uderza, ale Akinfejew to broni. Bramkarze to dzisiaj bohaterowie. Okazja do kontry, Wolf napędza tą akcję, zagrał do Nkunku. Patrzymy, co Francuz zrobi, rewelacyjnie ucieka obrońcom, jest już w polu karnym. Nkunku dogranie do Wolfa, na klatkę przyjęcie i strzał pod poprzeczkę, bramkarz bez szans, a my wychodzimy na prowadzenie. Magia rezerwowych. No i jesteśmy po tym spotkaniu, zwyciężamy jeden do zera. A tutaj Czałow nie trafił nawet w słupek, wydawało mi się, że metalowego pręta obił, a on jednak spudłował, fatalnie nawet. Więc ten rzut karny to była jedna wielka kompromitacja w jego wykonaniu. No ale co tam, na drugi raz będzie lepiej, bo już gorzej być nie może. Hannes Wolf tutaj piłkarzem spotkania, asysta Nkunku, Mwogo pięć interwencji, Akinfejew dwie, ale do bramkarzy nie można mieć zarzutów. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po trzecim spotkaniu, tym razem w Lidze Mistrzów i kroczymy naszą zwycięską ścieżką. Pięć spotkań, pięć zwycięstw, to mi się podoba. No i ostatni mecz mamy z Lyonem. Niech nasi rezerwowi tam sobie zagrają, bo może pokażą się z dobrej strony. Baumgartner będzie przeniesiony do drużyny seniorów, bo naprawdę wygląda dobrze pod względem overalla, a trzeba przenosić utalentowaną młodzież do zespołu seniorów. Czeka nas teraz mecz z Paderborn. Jest to beznadziejna drużyna i tutaj nie mamy prawa stracić punktów, bo jeśli je tutaj stracimy, to ciężko będzie je odrobić. Zaczynamy czwarte spotkanie.
Okazja do kontry. Ładnie Kamara do Sabitzera. Sabitzer, perfekcyjne przyjęcie piłki, od razu napędził tą akcję. Holuje piłkę teraz Austriak, zablokowany, jeszcze poprawka. Werner w polu karnym i broni to Zingerle. No powiedzmy sobie szczerze, zachował się świetnie bramkarz. I mamy rzut wolny, Sabitzer podchodzi do piłki. Będzie celował w okolicy okienka, zobaczmy. Austriak nad murem i do bramki, gol! Pięknie, tak się właśnie wykonuje rzuty wolne. Nareszcie coś trafiłem. No i jeszcze trzeba sobie zobaczyć powtórkę, no. Bo jednak jak się zdobywa taką bramkę, no to powtórka to jest rzecz obowiązkowa. Widzimy radość całego zespołu, bo nasz kapitan świetnie wykonał ten rzut wolny. Patrzymy, tutaj jest Sabitzer. Nie wiem, czy było najlepsze ustawienie muru. I teraz będzie kluczowy fragment. No, powiem szczerze, jakość sto czterdzieści cztery to na YouTubie jest lepsza niż tutaj ta powtórka. Powiedzmy sobie szczerze, ta kamera nie była najlepiej ustawiona, ale co tam, kiedyś to naprawią. W FIFA dwa tysiące osiemdziesiąt. Ładne podanie do środka. Jastrzębski uderza z lewej nogi, ale Gulacsi takie strzały łapie na śniadanie. Dobrze, tutaj podanie do środka. Jest okazja do kontry. Jeszcze Piowi, Prüger. Ładnie ucieka skrzydłem. Niebezpieczna sytuacja. Paderborn dośrodkowuje na pole karne. Niepewnie Upamecano. Michel, no i tylko boczna siatka. Powinien wycisnąć z tej akcji zdecydowanie więcej. Laimer zagrywa do środka. Mateta z pierwszej piłki do Jóźwiaka. Jóźwiak na spokojnie może odskoczyć obrońcom. Dreger nie jest w stanie go powstrzymać. Mateta! dwa do zera. Perfekcyjna główka. Powiedzmy sobie szczerze, teraz zdobywamy naprawdę ładne gole. Piowi do środka, Zoliński, Piowi, jeszcze Michel w polu karnym i trafia tylko w pręta. Miał dwie dobre piłki i obie zmarnował. A my wygrywamy dwa do zera. Jest to bardzo fajny wynik. Trzeba zobaczyć tą bramkę Sabitzera. No bo powiedzmy sobie szczerze, powtórka była najgorszej możliwej jakości. W sumie nie wiem, jak tam kamerę tam umieścili, ale no szacunek tak naprawdę, no żeby w stadion, żeby nad dachem stadionu coś próbować kamerować i jeszcze liczyć, że ktoś to będzie widział. No to jest E A, tego nie ogarniesz. Ładny strzał nad murem. No i tutaj bramkarz nie dał rady, a my mamy bramkę z rzutu wolnego. Takie bramki zawsze bardzo dobrze smakują. Tutaj widzimy statystyki, mieliśmy więcej okazji, ale gdyby napastnicy Paderbornu byli w lepszej dyspozycji, to w sumie nie graliby w Paderbornie, ale może ich drużyna by zdobyła jakieś punkty. Dobrze, że są bez formy. No i oczywiście przechodzimy dalej. Jeszcze jedno spotkanie przed nami, za nami już cztery. Poczekajmy jeszcze tutaj, przesymulujemy z jeden dzień, żeby znać wszystkie wyniki Bundesligi. No i ten Bayern jak zły nie chce przegrać, no cały czas wygrywają. I to mnie martwi. Zobaczmy, ile punktów ma Paderborn, bo to jest zawsze interesujące, jeśli chodzi o ten sezon Bundesligi.
Jeden punkt po trzynastu kolejkach. Wow. Nie wiem, co za frajerzy z nimi zremisowali, ale musi być im ewidentnie wstyd. Na ten mecz pucharowy wystawiamy nasz zespół rezerw. Zagrali dobrze w Lidze Mistrzów, więc muszą też pokonać Hanower. Zaczynamy ostatnie spotkanie. Dobrze, tej Mukiele zastawia piłkę. Ależ kapitalne podanie wymierzone na centymetry. Forsberg może nie jest najszybszy, ale powinien dać radę. Dogrywa. Mateta, niepewna interwencja bramkarza, mógł się zachować zdecydowanie lepiej, ale to nie nasz problem. Wychodzimy na prowadzenie. Dobrze, Forsberg do środka, Adams wypuścił Matetę, Mateta holuje tutaj piłkę, daje radę Francuz, jest w polu karnym, broni bramkarz, no i niestety nie będzie dobitki. Wybita piłka, Kaiser ją zgarnął, Stendera, Kaiser, na pole karne Guidetti zablokowany, jeszcze pomyłka, Haraguchi i tylko i wyłącznie rzut rożny, dobry blok obrońcy. No i wyratowaliśmy się z tej opresji. Angelino, Lookman, ależ ładnie wchodzi w dribbling, Anglik ma sytuację do oddania strzału, jest w polu karnym i broń to Ziller. Powiedzmy sobie szczerze, interwencja Stadion Świata. I wygrywamy to spotkanie jeden do zera. Niski wynik, ale najważniejsze jest to, że awansujemy dalej w rozgrywkach D F B Pokal. Statystyki mówią same za siebie, kto tutaj dominował. Zasłużone zwycięstwo. Forsberg piłkarzem tego spotkania, asysta przy bramce. Mvogo dwie interwencje, Ziller trzy. No bardzo dobrze bronili bramkarze. Przechodzimy dalej. Może z tym bardzo dobrze przesadziłem, bo przy pierwszej bramce Ziller nie zachował się najlepiej, no ale potem ratował kilka razy zespół. Borussia Dortmund tutaj naszym następnym rywalem w ćwierćfinale. Miejmy nadzieję, że uda się ich wyeliminować. A jeśli chodzi o następny odcinek, to gramy z Hoffenheim, Lyonem, Fortuną Düsseldorf, Borussią i Augsburgiem. Grudzień zbliża się do końca, co oznacza, że niedługo będzie otwarte zimowe okienko transferowe. Czy kogoś kupimy? Zobaczymy. Też trzeba będzie przeanalizować rynek i zobaczyć, na kogo tak naprawdę będzie nas stać i kogo potrzebujemy. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!